Proszę Państwa, w piątek dwudziestego pierwszego lutego, w godzinach wieczornych, zapewne leżałem z wywalonymi nogami na kanapie i oglądałem serial. Prawdopodobnie był to serial Rozdzielenie. Sezon drugi. Ach, nie. No i w pewnym momencie stwierdziłem, że wejdę na swoje konto bankowe, żeby zobaczyć, czy przyszła potężna kwota od firmy Google. Całe sto euro. I moim oczom nie pojawiły się pieniądze od Google, a pojawił się brak osiemset trzydziestu siedmiu złotych. Serce mi stanęło. Mówię, nie, to chyba jakiś błąd. I wchodzę w powiadomienia. A tam dostaję informację, że zajęcie egzekucyjne na twoim koncie. Komornik wszedł mi na konto i wziął co jego. Wziął pieniądze. I mój dzień zostaje zepsuty. Zostaje zepsuty, bo zajęcie, moje pieniądze znikły już dawno po godzinach pracy komornika. <laughs> Oni sobie żyją jak pączki w maśle. Komornik pracuje sobie w piątek do czternastej. W poniedziałek pracuje chyba najdłużej, bo do szesnastej czy do siedemnastej i tylko wtedy przyjmuje interesantów osobiście. Wtorek, środa, czwartek chyba pracuje do piętnastej. A ma na dziewiątą do roboty. Pączki w maśle. No i chłop zostawia mnie z niewiedzą. Za co? Z jakiego tytułu? Wertuje internet. Czy komornik z innego miasta może się za mnie wziąć? Oczywiście internet to różne opinie, że nie, to musi być z tego miasta. Ktoś mówi, ty, może nie zapłaciłeś mandatu, więc ściągam szybko, mObywatel, rejestruję się. Nie ma mandatu. Mówię, Boże, za co to może być? Cały weekend zepsuty. W poniedziałek dowiedziałem się, że to był mandat od Z T M wystawiony w dwa tysiące trzynastym roku. <laughs> I mnie poskładało. Ale wiecie, przejąłem się tak bardzo tym długiem, tym, że komornik mi wjechał, że pojawiły się u mnie dawno nierejestrowane sny. Kiedyś śniło mi się bardzo często, że jestem na przykład w teatrze, w kinie, czy gdzieś na mieście, wśród innych ludzi i mam na sobie tylko koszulkę i majtki. Że nie mam spodni, nie mam butów na mieście. Że siedzę w kinie, ludzie są poubierani w smoking, a ja mam koszulkę i majtki.
Czajcie to? I to ponoć oznacza, że mam jakiś ukryty wstyd. Nie miałem wstyd ukryty związany z długiem. Piątek. Zaraz po tym, jak dowiedziałem się, że mam komornika, przyśnił mi się taki sen. No ja zawsze w takich sytuacjach, żeby poprawić swój humor. Żeby zobaczyć, że kurde, nawet bogaci ludzie nie potrafią poprawnie zarządzać swoim majątkiem. Odpalam niezawodną andziaks. Andziaks, która na przykład jest kontrowersyjna wśród mojej widowni, bo na streamach nieraz próbowałem obejrzeć z moimi widzami na live odcinek andziaks. I od razu w pod minutach wyłącz to. Wyłącz to nierealne życie. Nie oglądajmy tego. To jest jakiś nonsens. I nie jestem w stanie do dzisiaj tego zrozumieć, no bo ja uwielbiam content andziaks. No sobie oglądam. Komornik wziął mi prawie kafla. Możemy tak zaokrąglić, że prawie tysiąc złotych. A ja dowiaduję się, że przez cały pobyt andziaks w Dubaju przybyło jej sto kilogramów ciuchów.
Nie wiem, jak to się stało, naprawdę, no.
Ze sto kilo ubrań kupiłaś.
Mówisz przed chwilą, że czterdzieści.
Ale jednak nie, no, że, no skoro no się od sześćdziesięciu do stu, nie pamiętam, ile było różnicy. sto kilo ubrań kupiłeś.
Musisz w tym wszystkim wyjechać na dół.
I nie takich ciuchów, że ty sobie poszedłeś śladami Body Christa do New Yorkera kupić bluzę, tak? Czy do Bershki, albo zaszalałeś i poszedłeś do Zary, nie? No nie, no ona sobie pójdzie do Amiri. <laughs> W Amiri kurtkę, w Amiri chyba bluza potrafi kosztować piętnaście koła. Czy tam taka kurtka jeansowa, nie? Więc grubo. Szanelki, laczki, są drogą brzydkie. Okulary, kosmetyki, drogie perfumy. Po tysiąc dwieście trzysta złotych, po tysiąc trzysta jakieś małe fiolki. I że z Dubaju lecą do Tajlandii i muszą dopłacić trzy koła za ekstra bagaż. I ja kocham ten konsumpcjonizm, tak? I ja wiem, że w, wśród andziaks krąży pewna kontrowersyjna postać. Wojtek, jej ojczym. No i ja wtedy się dowiaduję, już wcześniej wiedziałem, ale pasuje mi to lepiej do narracji odcinka, że ja się wtedy dowiaduję, że ojciec andziaks i ojczym, że my mamy wspólną rzecz. <laughs> Mamy długi. W sensie ja już nie mam, spłaciłem. Spłaciłem, w sensie spłaciłem. No zabrał mi pieniądze, które miałem, więc no nie mam tego długu już, tak? Wyzerowało się. Wojciech jest w trochę innej sytuacji. No i wiecie, z doniesień medialnych, takich jak Pudelek, Kozaczek, ale nawet Onet, Dowiaduję się, że no jest kontrowersja, bo mi się przywijało w komentarzach u Andziaks, że odniesiesz się do sprawy z twoim ojczymem. No bo ponoć ojczym Andziaks przewalił pięćdziesiąt baniek. Miał coś zbudować, a zbudował tylko troszkę i ogłosił upadłość. W dwa tysiące dwudziestym czwartym prawdopodobnie postawiono mu akt oskarżenia, że działał celowo na niekorzyść spółki, na szkodę spółki. pięćdziesiąt baniek. Nie wiem, kilka, kilkadziesiąt osób ma złamane życie. No bo ktoś dał pięć baniek, ktoś dał dziesięć baniek, ktoś dał piętnaście, wiecie. Różne kwoty. Ja sobie oglądam tego Wojciecha w Dubaju, który ma w bani, na pewno gdzieś tam w bani ma, że kurde ty, <laughs> czaisz to ja wiszę pięćdziesiąt baniek. I ja go widzę, jak on sobie la la la. Idę na basen, moi kochani, idę na basen. Eee, idę na basen, a potem kupię sobie fajne laczki za jakieś osiem tysięcy. Siedzę na czterdziestym piątym pierdyliardowym piętrze w Burj Khalifa, gdzie stolik kosztuje lekką ręką pięćset złotych w moje urodziny czy tam imieniny. Jem sobie dubajską czekoladę. A gdzieś w Polsce jakiś ziomek dzwoni do mnie, gdzie jest moje osiem baniek? Ja nie mam na to czasu. Dubajskie powietrze sprawia, że człowiek wolniej myśli, wolniej, wol, wszystko wolniej. Po co ty się śpieszysz, człowieku? Osiem baniek. Jakbyś tak nie dzwonił, to byś zdążył sobie odrobić te osiem baniek, dziesięć, piętnaście. Ja też bym chciał mieć te pięćdziesiąt baniek, ale puf, nie ma ich. It's gone. Inwestycja nie udała się. Ja sobie tak myślę, kurde, czy im mniejszy dług, tym większy stres, a im większy dług, tym mniejszy stres? No bo moje osiemset złotych komornicze przy problemach Wojciecha to jest nic. <laughs> To jest żaden problem. Ja chodziłem struty, a on chodzi szczęśliwy, cały w skowronkach. Zawsze, zawsze, Wojtek jest zawsze uśmiechnięty. Wojciech jest zawsze dobrze ubrany. On jak wchodzi do pomieszczenia, to o, Wojtek przyszedł, ty, Wojtek, siema. Wojtek, po kieliszku? O, po kieliszku, no <laughs> o, wiadomo, po kielichu, ale to pewnie z dziesięć i się rozejdziemy, tak? Ha. pięćdziesiąt? pięćdziesiąt kieliszków, jak pięćdziesiąt baniek. Dobrze, ty to masz poczucie humoru, Wojtas. To jest niesamowite.
Niesamowite jest to, że też Andziaks milczy. Już człowieku, powstają teorie w internecie. Już fani nie dość, że cisną Andziaks za to, że jej content jest monotematyczny, bo tylko restauracje, zakupy i nic więcej. I faktycznie ich content turystyczny ma jeden wielki problem, że nigdy nie dowiadujemy się nic o miejscach, w których są. Teraz są w Tajlandii. I ani u Luki, ani u Andziaks nie dowiadujemy się niczego o Tajlandii. Dowiadujemy się tylko, że są tanie masaże. A na lokalne knajpki, w których serwowane jest bardzo dobre jedzenie, z reguły, tak? W których jest masa i każdy lubi, normalny moim zdaniem człowiek, lubi, jak jest w Hiszpanii, nie wiem, we Włoszech, czy gdziekolwiek indziej, wejść do małej kawiarenki i napić się kawy, tak jak wszyscy ludzie, jak lokalsi, tak? Jak ja byłem na Menorce, uwielbiałem jeździć do kawiarni, gdzie była właśnie kawa za dwa euro, yy, kanapki, ciastka i to było centralnie przy fabrykach. Taka typowa przemysłowa dzielnica, gdzie przychodzili kolesie w kamizelkach, w kaskach, umorusani, ale też i normalni ludzie, ładnie ubrani. I kurde, no to jest to, to jest to. Identyfikujesz się po części z lokalną społecznością. I to było pyszne jedzenie. A Andziaks takie miejsca nazywa spelum, spelunami. Bo zamiast dwóch euro za kawę zapłaci pięćdziesiąt euro, ponieważ kelner żyga złotem na to. Jadalne złoto. I fani snują teorie. Najróżniejsze. Teraz teorie andziaksowej community są naprawdę interesujące, ale wiadomo, jak to, to potem życie to weryfikuje. Że byli w Dubaju dlatego, że no jest dwa tysiące dwudziesty piąty rok, więc pewnie ruszył proces, może już ruszyły pewne czynności. Może prokurator chce zająć pewne mienie, czy coś w tym stylu. I że oni byli w długo, że dlatego byli tak długo w Dubaju, bo szukali jakiejś nieruchomości. Wydasz bańkę lokalnej waluty i masz prawo pobytu. Podatki tam chyba dochodowego nie ma, w ogóle high life. Druga teoria, że mieszkanie zostało zajęte. Ale nie wiem, które, te ich, Andziaksa i Luki mieszkanie zostało zajęte, czy jakieś inne. Że coś musi być nie tak, bo Luka chodzi struty, chodzi smutny, przybity i nie byli w Polsce. Tylko wiecie, na chwileczkę albo przelotem. No bo miesiąc w Dubaju, teraz Tajlandia. Były tam jakieś chwilowe wyjazdy do Polski. Przecież Andziaks ma sklep. Ten Twinkle Candle. Świeczki sprzedaje.
Od dłuższego czasu ani słowa o tym biznesie. I wiadomo, to są ich pieniądze, to są ich problemy. Ja też jestem zdania, że każdy może robić z hajsem co chce, ale jeżeli nagrywa, jak wydaje pieniądze i wrzuca to do internetu, no to mam prawo pokomentować to, że jednak sto kilogramów ciuchów <laughs> to jest lekka przesada, nie? I to są tony. To jest, to już jest uzależnienie. Ja nie mogę komentować zakupów andziaks, a czym to się różni od tego, jakby była uzależniona od grania na automatach czy jakieś inne używki. Ale to mnie pokrzepiło, że nieważne jaki masz dług, ważne jaka jest twoja dusza. I jeżeli jesteś spokojnym człowiekiem, twoja dusza jest, nie masz sumienia, <laughs> to dubajska czekolada może smakować nawet lepiej, jak masz pięćdziesiąt baniek długu. Czy tam, no nie wiem, czy długu, czy po prostu nieudanej inwestycji. Sąd zadecyduje, jaka jest prawda. I że jeżeli masz chwilę, tak, słabości, to patrz na Wojtka. Ubierz się może jak Wojtek, może zachowuj się, może wtedy będzie ci lepiej. To jest mój przekaz. To jest lekcja, jaką odebrałem dzięki andziaks, że nieważne jaka jest sytuacja, warto się uśmiechać, warto być czarującą osobą, warto też mieć dwadzieścia trzydzieści lat młodszą dupę. Bo tak Wojtek miał partnerkę, która w sumie myślałem, że ona <laughs> jest jakoś powiązana z Andziaksem, ale nie. Ona też taka wannabe andziaks influencer. W ogóle jest dużo takich lasek, które chcą być jak andziaks, tylko no wiadomo, że zamiast po, po Aqua de coś tam, czy po Hermesach, czy po Amiri chodzą do Hebe, czy do Bershki, tak? I robią podobnie. No, pokażę wam, co dzisiaj kupiłam. Pokażę wam dzisiaj, jakie kosmetyki kupiłam, tak? Podziwiam też andziaks za jedną rzecz, że naprawdę nie wstydzi się chodzić z kamerą wszędzie i nagrywać wszystko, bo ja kompletnie sobie nie wyobrażam, że wchodzę na przykład do H M u z kamerą i mówię, dobra, poszukamy jakiejś fajnej marynareczki dla mnie, nie? Chciałem to zrobić. Może byłoby śmiesznie, ale ja się wstydzę. Bo by się pewno na nie patrzeć, o, co to za jakiś C-word youtuber. Jeszcze tym bardziej jak, wiesz, wannabe youtuber jestem, tysiąc trzysta subskrypcji, no? Jeszcze w Polsce, gdzie w Polsce jest duża tendencja do lampienia się. Bo może w Tajlandii bym nie bał się, tak? Ale tam też jest dużo turystów i pewnie też od cholery jest tych ludzi z kamerami, którzy... i każdy chce vlogi robić. Takie same. Tak? Będę na Majorce niedługo.
Też będę się wstydził. Zresztą tam nie będę nagrywać. Na Majorce będę nagrywać tylko i wyłącznie dla moich wspierających i już wam zapowiadam, że będę nagrywał film na Majorce, jakiś taki z pobytu. I pytanie, od tego zależy, jaki nakład pracy na mnie nałożycie. Czy będziecie zadowoleni z codziennych shortsów, czy jednak chcielibyście, żeby to był film ze wszystkich dni? No i tyle. I pamiętajcie, długi długami, a spokój ducha jest najważniejszy. Dziękuję za uwagę i na razie, cześć.